Cześć, witam Was w kolejnym JARLTECH Tips and Tricks. Pewnie zastanawiacie się, czemu jestem przy budce z ciastkami. Zaraz się dowiecie dlaczego. Poproszę dwa ptysie i Napoleonkę. A teraz chodźcie, pokażę Wam, o co chodzi. Jeżeli macie firmę cateringową, food trucka albo jakiś biznes, który wymaga drukowania etykiet gdzieś w terenie, bixolon ma dla Was fajną ofertę. Do sprzedaży wprowadził nową wersję drukarki XQ840. Jest to drukarka wyposażona w tablet 8-calowy z pełną wersją Androida. Możecie wgrać tam swoją własną aplikację. Ja Wam pokażę, jak to wygląda na aplikacji dostarczanej przez producenta, gdzie mamy jakieś możliwości drobnych ustawień. Drukujemy etykietę i proszę. Mamy oznakowany swój produkt, możemy dostarczyć.